Na każdym wyjeździe, oprócz meczu, ważna jest kultura. Dlatego też wybraliśmy się ze Szczepanem do teatru. Teatru piwa.
A dzisiaj przy polityce troszeczkę. Śniadanie przy polityce.
To samo usłyszycie w materiale Szczepana, który ukaże się już.
Już za dziesięć lat.
Znajdujemy się teraz w browarze Prawda, gdzie jest najlepsze piwo we Lwowie i jest tego piwa bardzo dużo. Tramwaj. Chciałem powiedzieć to, że ten lokal jest na tyle fajny i na tyle mają dobre te napoje tutaj, które mamy w kieliszku, znaczy ja mam jeszcze, a Szczepan już nie, że przyjdziemy tu pewnie jeszcze dzisiaj, albo jutro, jeszcze przed meczem, nie wiem.
Eee, może tak się zdarzyć.
Tak myślę, że jest taki plan. Widziałeś? Pan wynosił wodę.
Tak, bo tu nie można wody trzymać. pięć złotych za kielonek taki.
Myślę... Dzisiejszą wycieczkę ustawia nam Szczepan, ponieważ on pozaznaczał różne lokale na, na mieście.
Dzisiaj będzie Tour de, Tour de Bary Lwowskie.
Retrospektywę. Tour de Sport. <laughs> Witam w kopalni. Jesteśmy w lwowskiej kopalni kawy. Teraz zobaczymy, jak się wydobywa kawę. Przed momentem zjedliśmy drugi posiłek w tym mieście. Zjedliśmy żeberko, które było na oddzielnym rachunku niż alkohol.
Zajebiste!
Yy, prawo podatkowe. To ono...
Ale ty zanudzisz tych widzów.
A ja to wytnę przecież wszystko.
A.
Prawo podatkowe na Ukrainie to jest specyficzne i że pozwala na to, żeby alkohol rozliczać i fakturować go osobno, rozliczać.
A oczywiście, no... Tak jak robiło się kiedyś w Polsce, że do każdego piwa podawali orzeszki, żeby naliczyć procent od yy, posiłku.
Jestem na dachu Lwowa i właśnie pojadę stąd samochodem.
A się zawali pod tobą.
Ach, d- dawaj! Kierujemy tą maszyną. Tutaj jest jeden pedał. Witajcie w Domu Legend. Niesamowity zachód słońca nad Lwowem.
Za co siedzisz?
Myślą. Drogi kolego Szczepanie, siedzę za niewinność.
Hmm.
Urwał mi się film znowu. Będąc w Lwowie obowiązkowo trzeba odwiedzić Dom Legend. Natomiast wychodząc z Domu Legend natrafić możemy na Szczepana Janusa. Dzień dobry, panie Szczepanie.
Legenda Lwowa.
E, gdzie dalej idziemy?
Do Masocha.
Czyli tutaj. A tam gra taki zespół, który często w Lwowie występuje na ulicy i powoduje to, że ludzie, którzy przychodzą w grupie pod ich posłuchać, się gubią, bo niektórzy idą na drugą stronę tego tłumu, który tam stał, czy stoi, a niektórzy na tą. I później się ciężko znaleźć, bo tu wiadomo. Co tam jest?
Co tam jest?
<laughs> Zobacz, co musiałem zrobić za to piwo. Pod knajpą Masochizm znajduje się pomnik von Sacher-Masocha, który w kieszeni różne tajemnice chowa. Tutaj się wkłada rękę. Dotknąłem coś. O! Telefon. Fajnie. Zapraszam do Lwowa. Można fajne gadżety znaleźć w pomnikach. No jesteśmy teraz w knajpie u masonów. Yy, dość charakterystyczne wejście jest tutaj.
Buty zmienić, nie? A, nie, no to może skarpetki tam zbieram.
Nie, nie.
To nie, to to tak, bo z drogi to ja wiem, że to tak.
Nie. Cały myk w tej knajpie polega na tym, że wszystkie ceny są podane z jednym zerem więcej niż nominalna cena produktu. Jestem oszołomiony tym, ile zapłacimy za to.
Pan zapłaci!
Ja nie mam pieniędzy! I trzeba sobie wynegocjować, żeby zapłacić dziesięciokrotnie mniej. Najlepszy film z Lwowa. Witam ponownie z Lwowa. Ostatnio jak tutaj byłem, byłem ze Szczepanem. Niewiele pamiętam z tego wyjazdu, dlatego też postanowiłem wrócić i dograć parę miejsc, żeby wiedzieć, jak tutaj jest bez Szczepana. Na szczęście go tu...
Ty, mordo, co tu robisz?
Pani się uśmiechnęła, bo ja się
H W D P, czaisz ziomuś?
Ja nie wiem.
No jesteśmy pod stadionem, właśnie kupiliśmy bilety i za jakieś, myślę, pół godziny, godzina będziemy już przeżywać derby Lwowa. Sytuacja obu drużyn w tabeli jest bardzo podobna. Sąsiadują ze sobą, zajmują odpowiednio szesnaste i siedemnaste miejsce, ale derby rządzą się swoimi prawami, no i mam nadzieję, że, że tak samo będzie tym razem. Mam kaca, bo zjedliśmy wczoraj jakieś niezdrowe rzeczy. Ten człowiek tutaj jest pomysłodawcą tego wyjazdu. Geniusz zła, który zrobił wczoraj nam Tour de Club.
Trudno. Co robić?
No, żołnierze przyszli tam naprzeciwko.
Рахунок у матчі один нуль на користь команди П Ф К Львів. М'яч у власні ворота зрізав гравець команди Карпати під номером дев'яносто дев'ять Аді Мегревич. Центр Магнус.
No jesteśmy po pierwszej połowie tych jakże ekskluzywnych derbów Lwowa.
Ексклюзивний модний спонсор футбольного клубу Карпати.
Do przerwy jest jeden zero dla F K, bramka taka trochę z czapy, atmosfera gorąca, na trybunach zimno.
Компанія Віві Рітейл. Виробник елітної мінеральної води Віві та ексклюзивний представник мінеральної води торгової марки Шаянська Вишкова історії України.
A tak naprawdę to jest bardzo przeciętnie, nie ma kibiców gości. Stadion, nie wiem, w jednej czwartej może wypełniony, więc te derby na pewno nie elektryzują miasta, by się mogło też wydawać.
Медіапартнер клубу телеканал ЗІК. ЗІК твоє партнери обов'язкові.
I zobaczymy, co będzie w drugiej połowie. Miejmy nadzieję, że mecz się trochę bardziej otworzy i to się zacznie dziać.
Приєднуйтеся до соціальних Карпат Твіттер через недостатню під час гри. В команді Карпати відбулося.
Jeszcze dziesięć minut do końca, ale musimy się ewakuować. Zbieramy się już na granicę. Mecz jest przerwany, bo kibice zaczęli demolować stadion.
No, powiem ci, że
Шановні вболівальники, нагадуємо вам про неприпустимість неврівноважених дій на стадіоні України. Арбітр матчу забирає команди. Матч може бути зупинено або ж скасовано. Команді господарів може бути зараховано технічна поразка.
dobre te derby Lwowa jednak.
<laughs> Zrobił się dobre.
<laughs>
A my się musimy zbierać.
No, tak widzieliście. Kibice Karpat zaczęli demolować swój sektor. Zupełnie nie wiem czemu, więc w drugiej połowie naprawdę zaczęło się dziać, ale tak niesportowo już. Dobra, to tyle z Lwowa. Trzymajcie się. Cześć.
Jak ktoś to jeszcze ogląda, to podziwiam.
Znaczy jak, no tak, ja też. A jeżeli ktoś nie wytrwał do tego momentu, to dajcie, dajcie suba. A ja chciałem powiedzieć, że mam Twittera i tam już dwanaście osób mnie obserwuje. Czy tam, to nie, jak to się mówi? Obserwuje, tak.
Followuję.
Followuje mnie dwanaście osób, bądź trzynaście. Elo.
Trzynastym.
Albo trzynastym.